Obstawiamy największe imprezy targowe zarówno w kraju, jak i za granicą, czyli to najpoważniejsze, najmocniejsze zarówno z branży tej wojskowej, jak i całkowicie cywilnej. W tym roku już byliśmy po pewnych kilku sesjach targowych, czy to w Niemczech, czy teraz wróciliśmy ze Szwajcarii. Za chwilę lecimy do Londynu, później we wrześniu znowuż mamy powtórki. Czyli jak gdyby uczestniczymy w życiu tutaj, bym powiedział, wszystkich najważniejszych państw i regionów naszej Europy, można powiedzieć, no bo tak trzeba to nazwać. Czyli tak, działamy od 1999 roku. Obecnie pracujemy na powierzchni około 40 tysięcy metrów kwadratowych. Nasze zatrudnienie to jest praktycznie stałe i utrzymuje się na przedziale 300 do 400 osób. Minimalne wahania są związane z tym, że niestety pracujemy, albo stety pracujemy na budżetówce.